Tegoroczna edycja Festiwalu Legionowskiego zawiera w sobie w znacznej mierze duety, choć ostatni koncert będzie bardzo uroczystym zwieńczeniem festiwalu, bo wystąpi zespół Jericho, który słuchacze legionowscy dobrze znają. Aczkolwiek postawiliśmy na duety bardzo, bardzo różnorodne. Dziś zabrzmią skrzypce, wystąpi wybitny skrzypek Karol Lipiński-Brańka, w którejś kolejnej odsłonie wystąpi trębacz Igor Cecocho, potem Zuzanna Elster na harfie haczykowej. Będzie też można posłuchać wibrafonu, co jest bardzo ciekawym instrumentem, tym bardziej, że on będzie brzmiał z dołu, także bardzo jestem ciekaw, jak akustycznie to wszystko będzie współgrało. Będziemy też mogli oczywiście usłyszeć wybitną śpiewaczkę Opery Bałtyckiej, panią Fabrello. Także myślę, że tego typu propozycja jest znakomitym świętem dla melomanów, które po raz kolejny po niestety pandemicznej przerwie musiała zostać przełożona na ten rok. Także serdecznie zapraszam na kolejne festiwalowe koncerty. Myślę, że w tym roku będzie bardzo, bardzo duża różnorodność. No, zapomniałem dodać, że jeszcze wystąpi Tytus Wojnowicz na oboju. Każdy z instrumentów jest, jak wiadomo, zupełnie inny i dobór repertuaru z organami oczywiście będzie adekwatny do tego, z jakim instrumentem przyjdzie walczyć naszym organistom. Instrument jest bardzo dobry, jest świeżo po regulacji i mam nadzieję, że jeszcze w trakcie będzie regulowany, także warsztat pracy dla organisty, no, można to nazwać trochę walką, dlatego że temperatury mamy nie polskie, więc to nie jest instrument, na którym się zbyt przyjemnie gra w taką temperaturę, ale to samo dotyczy kameralistów, także cóż, jest lato, w pełni lata można sobie posiedzieć w zimnym kościele i posłuchać przepięknej muzyki. Zdarzało się krążyć po Legionowie, ale szczerze mówiąc, pomysł ten nie przypadł mi do gustu, dlatego że no jednak tu są najznakomitsze organy, na których można naprawdę z powodzeniem wykonywać wszechstronny repertuar bez żadnych ograniczeń.
W przypadku innych kościołów mamy szereg tych ograniczeń. Z jednej strony wielkość instrumentu, na przykład przy ulicy Targowej, Kościele Miłosierdzia Bożego, tam jest instrument maleńki, więc on nas ogranicza do grania muzyki barokowej i praktycznie do akompaniamentu. Także ten instrument jest zupełnie uniwersalny i jestem przekonany, że właśnie tu są najlepsze warunki do słuchania muzyki w takim kształcie, jakim ona powinna zabrzmieć.